Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Minęła godzina siedemnasta. Rozpoczynamy edukacyjny konkurs inwestycyjny, webinar poświęcony strategiom, zasadom tego konkursu, który ruszył kilka dni temu. Ja nazywam się Łukasz Zębik i poprowadzę dzisiejszy webinar, który potrwa około dwudziestu do trzydziestu minut. Mam nadzieję, że wystarczająco dobrze mnie słychać. Proszę o krótkie potwierdzenie na czacie, czy jakość dźwięku oraz obrazu jest dobra, wtedy będę mógł zaczynać i, i przejść do, do meritum. Proszę o krótkie potwierdzenie i rozpoczynamy dzisiejszy webinar. W poniedziałek, tak jak powiedziałem, ruszyła czwarta edycja edukacyjnego konkursu inwestycyjnego, która odbywa się na wirtualnych środkach, na wirtualnych dziesięciu tysiącach euro. Każda osoba, która dołączy do konkursu, otrzyma na swoim rachunku właśnie taką pulę i tą pulą może się, mówiąc w skrócie, rządzić. Oczywiście konkurs jest, odbywa się w środowisku rzeczywistym, tak, bo ceny są jak najbardziej rzeczywiste, natomiast na wirtualnych środkach, w związku z tym nie ma żadnego ryzyka tutaj związanego z inwestowaniem, natomiast do wygrania są prawdziwe pieniądze. Stosunkowo, stosunkowo duże, ponieważ pula nagród to jest prawie piętnaście tysięcy złotych. Konkurs trwa trzy tygodnie, licząc od poniedziałku, i mamy dwa rankingi, generalny oraz ranking tygodniowy. Przejdźmy na chwilę do zasad. Konkurs, jeśli chodzi o miejsca w klasyfikacji generalnej, premiowanych jest dziesięć pierwszych miejsc. Najwyższa nagroda to jest pięć tysięcy złotych, za drugie dwa tysiące, za trzecie tysiąc i każdy następny od czwartego do dziesiątego to jest pięćset złotych. Natomiast dodatkowo każdy tydzień to jest nowa runda i tak naprawdę można do konkursu dołączać przez cały czas i nie, nie tracąc jednocześnie szans na wygranie nawet w klasyfikacji generalnej. Dlaczego? O tym za chwilę powiem, ponieważ będę się powoływał na osoby, które wygrały w poprzednich edycjach i to nie, to nie były osoby, które wygrywały w każdym etapie. Etap składający się z pięciu dni sesyjnych. Dodatkowo mamy nagrody za wygranie etapu tysiąc złotych, czyli jedna osoba, jeden trader może najwięcej zdobyć w tym konkursie aż osiem tysięcy złotych, wygrywając każdy tydzień i jednocześnie klasyfikację generalną. Oczywiście nie ukrywam, że żeby zebrać całą pulę nagród, czyli to osiem tysięcy złotych, jest stosunkowo trudno, ale wygranie tygodniówki bądź znalezienie się w pierwszej dziesiątce generalnego, generalnej klasyfikacji to jest moim zdaniem już bardzo możliwe. Natomiast trzeba o, o kilku rzeczach pamiętać, o których dzisiaj będę, będę mówił. Aby dołączyć do konkursu, no to należy wejść na stronę konkursową poprzez stronę T M S i tam jest baner, aby dołączyć do konkursu. Otrzymają Państwo taką oto stronę. Wystarczy wpisać swój mail oraz numer telefonu, otrzymają Państwo link S M S-em do pobrania aplikacji mobilnej. Tak, tutaj dołączenie jest poprzez aplikację mobilną i to jest wymóg dołączenia do konkursu. Inaczej nie dołączymy do tego konkursu. W aplikacji mobilnej, aplikację mobilną należy zainstalować na swoim telefonie albo na, jeśli posiadają Państwo system iOS albo Android, oczywiście aplikacja działa i na tym, i na tym systemie. Należy po prostu dołączyć do tego konkursu poprzez niebieski, czerwony przycisk dołącz do konkursu, a jeśli posiadają Państwo już aplikację wcześniej, no to wystarczy w, w tym przycisku konkurs wcisnąć i tam poprzez, poprzez ten przycisk też można dołączyć, wtedy prześle, przerzuci Państwa do, do, do formularza, tam trzeba nadać swój nick i dołączyć do tego, do tego konkursu, wtedy powstanie nowe konto konkursowe. Czyli na tym demo, które Państwo już posiadają i posiadali powiedzmy już od miesiąca, czy dwóch, czy trzech, nie można tradować w konkursie, należy dołączyć i stworzyć nowe konto typowo konkursowe, podając swój nick. Nie jest to, nie jest to bardzo zawiłe, ale jakby uczulam, żeby Państwo pamiętali o tym, że to jest konto, które posiada dziesięć tysięcy euro i tym się rządzimy. Po każdym tygodniu konto jest resetowane i rywalizacja rozpoczyna się na nowo. Więc do, do piątku, tak, tradujemy, w poniedziałek mamy na koncie ponownie dziesięć tysięcy złotych, nieważne czy mieliśmy powiedzmy dwadzieścia tysięcy euro po tygodniu, czy na przykład dziewięć i pół tysiąca, bo pięćset euro straciliśmy. Na początek nowego tygodnia, tak naprawdę w niedzielę wieczorem zostanie to zresetowane i można już działać w nowym tygodniu. Jeśli ktoś jeszcze nie dołączył do konkursu, to oczywiście minęły tylko trzy dni i tak naprawdę rywalizacja w całej klasyfikacji generalnej jest jak najbardziej możliwa. Nawet w, dołączając w drugim tygodniu, ta, ta, ta rywalizacja jest dość mocno, znaczy realna, aby, aby zdobyć pierwszą, dostać się do pierwszej dziesiątki. Za chwilę o tym, o tym powiem. Jakie mamy funkcjonalności w aplikacji mobilnej? Bo być może część z Państwa korzysta tylko z naszej platformy transakcyjnej, instalacyjnej. Mówię tutaj o MetaTraderze piątce i nie zna naszej aplikacji. Nasza aplikacja jest bardzo intuicyjna i ulega ciągłym zmianom, aby uprościć życie traderowi, aby, aby tak naprawdę szybko przerzucać się z, z sekcji analiz do sekcji tradingu i, i, i w drugą stronę. Główny panel to jest Market Watch, czyli najbardziej popularne instrumenty, które możemy sobie dodawać i odejmować z tego panelu. Poprzez wciśnięcie tej gwiazdki rozwinie nam się lista instrumentów dostępnych pokategoryzowana i możemy sobie dodatkowo te instrumenty z Market Watchu dodawać, odejmować. To są rynki, które najczęściej odwiedzamy i na, na, na których najczęściej handlujemy. Dodatkowo panel Market Watch pokazuje oprócz tego, jaka była dzienna zmienność, Jaka panuje zmienność na tym instrumencie, tak dzienna w danym dniu, gdzie znajduje się cena, czy na maksimach dzisiejszej sesji, czy na minimach, jaki jest spread, więc te informacje nam pokaże Market Watch. Oprócz tego oczywiście wszystkie informacje dotyczące konta, jakie jest saldo operacyjne, jaki jest depozyt, jaki jest łączny zysk. Więc to wszystko pokazuje nam Market, Market Watch, klikając właśnie w ten oto, w ten oto przycisk. Wchodząc już w konkretny kafelek, na przykład DAX-a, rozwinie nam się, pokaże nam się taki, taki panel. Tutaj już możemy bezpośrednio handlować, kupić bądź sprzedać, otworzyć długą bądź krótką pozycję, ustawić wolumen transakcyjny, ustawić zlecenie stop loss i take profit. Aby rozszerzyć ten ekran, no to należy wcisnąć ten przycisk, wówczas na cały ekran będzie wykres. Możemy dodać wskaźniki, dodać, ustawić odpowiedni interwał czasowy, ustawić, jaki chcemy wykres, czy chcemy słupkowy, liniowy, świecowy. I teraz Państwu tego nie pokażę, ale jeśli, jeśli rozszerzą Państwo wykres na cały ekran i przekręcą telefon, no to wówczas pojawią się nowe funkcjonalności analizy technicznej, więc warto to wypróbować i bez problemu można nawet rysować za pomocą aplikacji poziomy zniesień Fibonacciego, kanały, dodawać średnie, więc nawet analizę techniczną można wykonać. Nie jest to jakoś bardzo skomplikowane i naprawdę bardzo dobrze, dobrze można to wykonać. Oczywiście wiemy, że najwygodniej jest za pomocą myszki i dużego ekranu, ale jeśli nie możemy tego zrobić, to aplikacja nam to umożliwia i to jest bardzo duży plus naszej aplikacji. Nasza aplikacja to nie tylko trading. Klikając w ten, w tą, w tą oto przycisk mamy dostęp do, <clears throat> do wiadomości rynkowych, czyli serwisu analitycznego non-stop, ale również mamy dostęp do kalendarza makroekonomicznego. To jest niezbędne do inwestycji, czy to w konkursie, czy to, czy to na realnych już środkach, ponieważ musimy wiedzieć, co się dzieje, musimy być przygotowani, kiedy może być to podwyższona zmienność i na jakich rynkach. Więc to wszystko dzięki aplikacji, klikając w ten przycisk, możemy bezpośrednio włączyć serwis analityczny non-stop bądź kalendarz makro, makroekonomiczny. Dla osób, które posiadają rachunek inwestycyjny realny już, można również otrzymywać rekomendacje inwestycyjne poprzez tego typu powiadomienia z autorem, z poziomem wejścia, ze zleceniem stop loss, ze zleceniem take profit, w którą stronę, na jakim instrumencie i bezpośrednio po kliknięciu OK przenosi Państwa ta funkcja do pełnej argumentacji, która jest wyświetlana w serwisie non-stop oraz mają Państwo dostęp do wykresu, który tutaj przygotowuje autor. W tym wypadku, w tym wypadku ta rekomendacja to była rekomendacja moja z ubiegłego tygodnia. Krótka argumentacja, poprzez również powtórzone poziomy wejścia, zlecenia obronne, więc taka funkcjonalność dla osób, które posiadają rachunek rzeczywisty. Dodatkowe funkcje, jeśli chodzi o aplikację, to jest sentyment inwestorów. Możemy sprawdzić, klikając w ten oto przycisk, które, który instrument jest najczęściej kupowany obecnie w, w ostatniej godzinie, gdzie nasi, nasi inwestorzy T M S Brokers mają najwięcej pozycji i w którą stronę, oraz to jest bardzo dobra, dobra funkcjonalność, gdzie, w, głównie w czasie konkursu, gdzie danego dnia jest największa zmienność. I na plus i na minus, więc warto spoglądać sobie na tą właśnie zakładkę najwię-, największe zmiany. Głównie w konkursie to jest istotne, bo wiemy, który rynek obecnie jest zmienny, dzięki temu możemy na tym po prostu zarobić. Przed, za nami już kilka edycji, ja, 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 ja prześwietliłem pierwszą i drugą edycję. Chciałem Państwu pokazać mniej więcej, jak grała pierwsza trójka w liczbach, ale oczywiście postaram się wyciągnąć z tego jakieś wnioski. W pierwszej edycji proszę zauważyć, że pierwsza trójka, czarny wykres to jest pierwsze miejsce, fioletowy to jest drugie i, i, i zielony, zielona linia to jest trzecie miejsce. To są krzywe kapitału w każdym tygodniu. Proszę zauważyć, że pierwsze miejsce, czyli czarna linia, w drugim tygodniu miała, miała saldo na minusie. To samo w drugiej edycji, pierwsze miejsce, czyli niebieska linia, ona tutaj się schowała za tą żółtą. Tu również, tu również w drugim tygodniu, tak się złożyło, z pierwszej trójki wszystkie osoby w drugim tygodniu miały wynik na minusie. To oznacza, że nie, nie trzeba w każdym tygodniu być wysoko, aczkolwiek no, te dwa tygodnie trzeba mieć mimo wszystko dobre.
być w tej pierwszej, w pierwszej dziesiątce czy w pierwszej, w pierwszej piątce. Nie powiedziałem tego, bo być może to mi gdzieś umknęło. Oczywiście liczy się najwyższa stopa zwrotu, ale proszę zauważyć, że w konkursie zbieramy punkty. Za pierwsze miejsce w, pier-, w tygodniu mamy pięćdziesiąt punktów. Za pięćdziesiąte miejsce mamy jeden punkt, czyli pierwsza pięćdziesiątka jest premiowana. Dodatkowo w aplikacji mogą Państwo zdobyć trzydzieści punktów bez trade'u. Czy, jak to zrobić? Za pomocą poleceń. Jeżeli polecą Państwo poprzez aplikację, tam znajduje się, znajduje się link w tej zakładce konkurs, polecą Państwo swoim znajomym konkurs i ktoś przez ten link wejdzie i z-, z-, zarejestruje się w konkursie, to Państwo otrzymają trzy punkty za każdą osobę, maksymalnie można zdobyć trzydzieści punktów, a ta osoba oprócz tego, że będzie w konkursie dzięki Państwu, to do-, otrzyma audiobook Warrena Buffetta całkowicie za darmo. Wracając do strategii inwestorów podczas konkursu, no to widzimy, że nie trzeba być w każdym tygodniu wysoko. Trzeba mieć dobre dwa tygodnie, ale w jednym tygodniu może nam się noga powinąć. Jeden tydzień dobry nie wystarczy prawdopodobnie, żeby być w pierwszej trójce, ale w pierwszej pięć-, w pierwszej dziesiątce myślę, że, myślę, że tak. Jak grali w pierwszej edycji? Pierwsze miejsce, jak dużo transakcji? czterdzieści jeden transakcji. Natomiast drugie miejsce to już pięć, pięciokrotnie większa aktywność, dwieście dwanaście, trzecie miejsce sto osiemdziesiąt trzy. Stopy zwrotu, bo pewnie zastanawiają się Państwo, w pierwszym etapie sto dwadzieścia siedem, w drugim etapie minus dwadzieścia trzy, plus sto dwadzieścia siedem. A widzimy, że drugie miejsce w trzecim etapie dwieście siedemdziesiąt osiem punktów, trochę dużo. Obecnie sprawdzam ranking, to jest lekko powyżej stu procent, około stu siedmiu procent po trzech dniach. Ale no to jeszcze oczywiście się <clears throat> może zmienić. Pierwsza edycja tak, miała trochę wyższe stopy zwrotu. Najba-, najbardziej popularne instrumenty to kontrakt C F D na DAX. W pierwszym, jeśli chodzi o pierwsze miejsce, zwycięzcę, osoba, która zajęła drugie miejsce, to był Dow Jones, U S trzydzieści i trzecie miejsce to również instrument niemiecki, niemiecki indeks DAX. To też jest kolejny wniosek, że ten DAX jest, jest dość zmienny i warto go wykorzystać. Jaka była druga edycja? Druga edycja <clears throat> była chyba trudniejsza, ponieważ były dużo mniejsze stopy zwrotu. To jest pierwsze miejsce w pierwszym tygodniu pięćdziesiąt trzy procent stopy zwrotu, w drugim miejscu minus dwadzieścia cztery i w trzecim tygodniu podobnie pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy.
I tak naprawdę właśnie te najwyższe stopy zwrotu w tygodniu oscylowały do sześćdziesięciu procent, więc rynek był chyba trudniejszy zdecydowanie, ponieważ była mniejsza zmienność i ciężko było wykręcić po prostu wyższe stopy zwrotu. Jeśli chodzi o liczbę transakcji, to no tutaj zwycięzca charakteryzował się dwa razy większą aktywnością niż osoba z drugiego czy chociażby z trzeciego miejsca. No i te najpopularniejsze instrumenty to ponownie indeks D trzydzieści i kontrakt C F D na DAX, tu chodzi o, o zwycięzcę i, i wicelidera. Trzecie miejsce to funt do dolara amerykań-, amerykańskiego. Jeśli chodzi o najpopularniejsze instrumenty w konkursie ogólnie w drugiej edycji, no to tutaj łącznie DAX, oczywiście kontrakt C F D na D trzydzieści, na DAX, czyli D trzydzieści, euro, dolar i ropa. Um, pojawia się jeszcze złoto, um, ale głównie DAX i euro, dolar oraz ropa. Natomiast osobiście uważam, że, że no w tym momencie zmienność na, na eurodolarze jest stosunkowo niewielka. Dużo większa jest chociażby na parach związanych z funtem. W których godzinach najbardziej aktywnie działają konkursowicze? No oczywiście w których dniach. No poniedziałek jest tym dniem najbardziej, największej aktywności. Wynika to oczywiście z tego, że każdy po weekendzie jest gotowy i zwarty do walki, natomiast potem każdego dnia wiemy, że inwestorzy mają trochę mniej kapitału, jeśli chodzi o depozyt zabezpieczający, no bo jeśli otworzymy w poniedziałek dużo pozycji, no to powiedzmy osiemdziesiąt procent kapitału możemy zamrozić i czekamy na wynik, więc, więc ta aktywność, ona z czasem maleje. No i to widać i w pierwszym, i w drugim, i w trzecim tygodniu, że każdego dnia tych transakcji jest coraz, coraz mniej. I, i no ta zasada będzie tutaj prawdopodobnie podobna, jeśli chodzi o ten, ten konkurs. Co, co, co do godzin handlu, kiedy ma miejsce największa liczba otwarć albo otwarć i zamknięć, to są oczywiście te godziny, kiedy na rynku dzieje się najwięcej, czyli czas europejski, sesja europejska, ósma, dziewiąta, dziesiąta, potem ta aktywność trochę spada inwestorów, godzina dwunasta, trzynasta to są trochę mniej, mniejsza liczba zawieranych transakcji w konkursie i potem ona rośnie sukcesywnie do godziny szesnastej i potem już siedemnasta, osiemnasta jest wygaszana. Wiadomo, że w godzinach nocnych mało osób handluje.
No jest to zrozumiałe, trzeba mieć energię na drugi dzień. W związku z tym tak do dwudziestej pierwszej, drugiej jeszcze ten handel jest, jakiś tam jest, natomiast potem po dwudziestej trzeciej i, i, i później on jest coraz mniejszy, chociaż tutaj widzimy, że jeszcze około dwunastej w nocy czy pierwsza jakaś tam aktywność się um, pojawia. Jeśli chodzi o zmienność na rynku, no to oczywiście ja osobiście w tym momencie polecam pary związane z funtem. Wiemy, że cały czas dochodzą informacje o, o tym, że, że może dojść do tego porozumienia i to na, na fali, na fali tego, tych, tych, tych informacji, które napływają dotyczące informacji na temat postępów w, na linii tutaj Wielka Brytania, Bruksela, no to na, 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 na tej fali funt brytyjski, funt sterling zyskuje na wartości i ten rajd trwa od ubiegłego tygodnia, czyli od mniej więcej od czwartku, czyli dziesiątego października i na razie no, widzimy dość mocno techniczny rynek, bo rynek tutaj wykonuje korekty, wykonuje korekty i potem znowu, znowu są dość silne impulsy wzrostowe. Nie ukrywam, że, że ta siła chociażby kabla, ona nieco już maleje, no bo proszę zauważyć, że od ubiegłego czwartku do dzisiejszej środy rynek kabla zmienił się o ponad sześćset trzydzieści pipsów, to jest bardzo dużo. Spoglądając na wskaźnik zmienności, czyli wskaźnik A T R, spójrzmy, że ta dzienna zmienność, no ona bardzo, bardzo urosła. Jesteśmy na kablu, jeśli chodzi o zmienność, najwyżej od, od marca tego roku. No to są takie poziomy dość, dość wysokie i obecnie no to średnia dzienna zmienność to jest około sto trzydzieści pipsów. Dlaczego euro-dolar jest trudny do handlu? Ponieważ ta zmienność dzienna jest zdecydowanie nie, niższa i liczona przez wskaźnik A T R wynosi, wynosi obecnie na, na interwale dziennym czterdzieści trzy czterdzieści cztery. Trzykrotnie mniej niż na, niż na funcie. Jeśli chodzi o, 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 o indeksy, no to wiemy, że też na, na fali tego porozumienia na, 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 na linii U S A Chiny, również indeksy zyskują na wartości, więc myślę, że w najbliższym czasie takie instrumenty jak waluty związane z funtem i indeksy giełdowe, no na tym można złapać jak naj, moim zdaniem największą zmienność w tych warunkach. Myślę, że cały czas w czasie konkursu będziemy, będziemy uzależnieni w sumie od tych danych napływających z, z, z wojen handlowych oraz danych, wiadomości dotyczących porozumień w sprawie tego Brexitu. I to są teraz moim zdaniem dwie kluczowe, dwa kluczowe aspekty, dwa kluczowe wydarzenia, które determinują rynki i powodują większą zmienność na tych instrumentach, o których powiedziałem. To by było na, na dzisiaj tyle. Dziękuję raz jeszcze. Chciałbym Państwa oczywiście zaprosić jutro na poranne espresso, jeśli są Państwo klientami oczywiście, ale chciałbym na pewno jutro o godzina ósma trzydzieści taki krótki brief dwudziesto do dwudziestopięciominutowy. Jutro prowadzi Bartosz Sawicki, natomiast w piątek będę miał przyjemność ja analizować rynki na żywo. Jeszcze raz dziękuję bardzo i do usłyszenia na kolejnym webinarze. Pozdrawiam.